Za niedługo będzie mieć miejsce premiera wersji 1.1 Zenless Zone Zero. Dlatego jest to najwyższy czas, żeby opowiedzieć o rzeczach, o których dowiedzieliśmy się w pierwszych czterech chapterach gry. Dlatego w tym filmie omówię te właśnie wydarzenia, postaram się je jakoś złożyć do kupy i przy okazji pospekuluję o przyszłości gry. Od razu mówię, że nie udało mi się skończyć wszystkich pobocznych questów, w tym samej Pustki Zero, dlatego może być parę rzeczy, o których w filmie nie powiem. Hej, z tej strony Netzi, a to Zenless Zone Zero. Na sam początek przypomnijmy sobie, co działo się w poszczególnych chapterach. W prologu my, czyli Phatheon, pomagamy Cunning Hares, w skład których wchodzą Nicole, Anby i Billy, wydostać się z pustki, a następnie odnaleźć w niej tajemniczą skrytkę, którą ci wykradli od gangu Czerwonego Kła. Zadanie to zlecone zostało im przez tajemniczego zleceniodawcę, który nie powiedział, co znajduje się w środku skrytki. Kiedy Cunning Hares znajdują się w pustce, Phatheon zostają zhakowani przez tajemniczego hakera. Wyjawia on rodzeństwu, że to, co znajduje się w skrytce, jest podobne do Rosety, czyli systemu posiadanego przez władze miasta, będącego niejako głównym źródłem wszystkich informacji o pustce. Phatheon rozprawiają się z hakerem poprzez całkowite usunięcie swojego konta na internet i wysyłając jego lokalizację policji. Używając następnie zapasowego konta, podłączają się ponownie do grupy w pustce, a następnie podłączają do Iusa, czyli Bangboo, Belle i Weissa, dysk, który odnajdują w środku skrytki. To sprawia, że wybrany przez nas bliźniak traci przytomność i ukazuje się im dziwny sen. A po przebudzeniu dowiadujemy się, że podłączenie Bangboo do dysku uruchomiło Fairy, będącą AI zdolną do szybkiego przeszukiwania całego systemu Internet, jak i Nowego Eridu. W chapterze pierwszym pomagamy Cunning Hares, do których na koniec dołącza Nekomata, ewakuować mieszkańców ulicy Canvas, których wysadzić chce korporacja Vision. Wygrała ona przetarg na wybudowanie linii metra w tamtym miejscu, a wysadzając mieszkańców zamiast ich ewakuując, zaoszczędziliby więcej pieniędzy. Oczywiście opinia publiczna nie miała się o niczym dowiedzieć. O ile sama akcja nie jest jakaś ważna fabularnie, tak sama korporacja Vision już jak najbardziej jest.
Dowiadujemy się, że za całym planem nie stał dyrektor Perlman, a jego sekretarka Sara, która następnie okazuje się tak naprawdę nie być sekretarką, a członkinią pewnej tajemniczej grupy, która prawdopodobnie będzie głównymi villainami następnych chapterów. Kiedy cała sprawa wychodzi na jaw, kolejny przetarg na budowę metra wygrywa grupa o nazwie Przemysł Ciężki Belobog, a Cunning Hares z Nicole na czele idą z korporacją Vision do sądu. Chapter 1,5 jest przedstawieniem Pustki Zero, czyli największej i najstarszej pustki w okolicy, która zniszczyła większość starej stolicy Eridu. Wtedy też poznajemy członków sekcji szóstej specjalnej operacji pustki należącej do Hans oraz możemy zobaczyć największego znanego nam aktualnie Ethereala, Nineveh. W chapterze drugim pomagamy grupie Belobog po tym, jak trzy roboty z jakiegoś powodu powędrowały w głąb pustki. Przy okazji poznajemy historię Koledy Belobog, aktualnej właścicielki grupy i jej ojca, Kora Beloboga, który dzień przed upadkiem starego Eridu uciekł wraz z walizką pieniędzy, jednak nikt nie wie czemu. Zagadka zostaje rozwiązana wraz z odnalezieniem wszystkich trzech robotów, a następnie prototypa stworzonego przez ojca Koledy w głębinach pustki. Użył on skradzionych pieniędzy do ukończenia wspomnianego prototypa, który następnie przez wiele lat strzegł zamkniętego w ogromnym monumencie potwora pustki, najprawdopodobniej zmutowanego człowieka, który okazuje się być w stanie połączyć z maszynami. Potwór zostaje jednak pokonany i oddany w ręce policji, jednak ciało zostaje później przekazane Hans. Też wtedy miejsce ma akcja chapteru 2,5. Dwie policjantki, Zhu Yuan i Qingxi, wpadają na trop jeźdźców pustki, chcących ukraść ciało potwora. Okazuje się, że było to zlecone im przez pewną tajemniczą grupę. Wtedy też widzimy rozmowę w więzieniu pomiędzy Perlmanem a Sarą. Dowiadujemy się z niej trochę więcej o grupie, do której ona należy. Są oni zainteresowani ciałem odnalezionego potwora. Perlmanowi udaje się jednak zawrzeć umowę z Sarą, próbując ją przy okazji zaszantażować, która zaakceptowana zostaje przez innego członka grupy, którego na razie nie znamy. W tym miejscu przechodzimy do rozdziału trzeciego. Koleda prosi Phatheon o pomoc w celu odszyfrowania informacji z dysku, który znalazła w prototypie. Rodzeństwo postanawia skorzystać z pomocy hakerki Rain, jednak ta przez długi czas się nie odzywa i wysyła dziwne wiadomości do osób w swoich kontaktach. Phatheon odszyfrowują, że wysyłane są one z wieżowców Ballet Twins, które znajdują się w jednej z pustek. Udają się tam razem z Cunning Hares i spotykają członków grupy Victoria Housekeeping, których do tego miejsca wysłać miał właściciel wieżowców, by ci posprzątali to miejsce. Phatheon rozpoczyna współpracę z nimi, a Cunning Hares udają się na samolot, który przewieźć ma ich do sądu, gdzie czekać ma ich rozprawa z Perlmanem, który przy okazji też się w tym samolocie znajduje. W trakcie fabuły okazuje się, że pewna grupa porwała Rain i przetrzymuje ją na szczycie wieżowców, wykorzystując jej zdolności hakerskie.
Dzięki niej udało im się zmienić lot wspomnianego wcześniej samolotu, który miał teraz uderzyć w wieżę. Przy okazji w samym samolocie Perlman rozpylił gaz nasenny ze swojego bagażu, którego przy okazji miało tam nie być, przez które wszyscy oprócz Billy'ego zasnęli. Uratowało go tylko to, że jego system powietrza się zepsuł. Samolot udaje się uratować, jednak Perlman ucieka z miejsca zdarzenia i do tej pory nie wiadomo, gdzie się znajduje. Na samym końcu rozdziału Rain pomaga nam odkryć wiadomość z dysku. Ojciec Koledy został zamordowany przez tajemniczą osobę, a potwór, który pokonaliśmy jakiś czas temu w pustce, nazywa się Sacrifice. Wtedy dowiadujemy się, że na tropie Sacrifice są też członkowie Victoria Housekeeping. To było omówienie przedstawionej historii, teraz czas poteoretyzować, o co chodzi z niektórymi rzeczami i w jaką stronę pójdzie dalej fabuła. TOPS. Na ich temat aktualnie wiemy bardzo niewiele. Jest to organizacja, w skład której wchodzą najbogatsze organizacje Nowego Eridu. Do grupy chciała dołączyć korporacja Vision, jednak nie udało im się to. Nie jest wykluczone, żeby organizacją, do której należy Sara, było właśnie TOPS. Co do niej samej, jak i Perlmana, kartą przetargową, którą miał wobec grupy, mogła być wiedza o istnieniu Sacrifice. Jeśli jest to prawda, można byłoby połączyć śmierć ojca Koledy z próbą zabójstwa Perlmana z rozdziału trzeciego. Oboje wiedzieli o Sacrifice i oboje mieli przez to zapłacić życiem. To o wiele bardziej utwierdza mnie w przekonaniu, że grupą Sary jest właśnie TOPS. Dość mocno wpisują się w łatkę złej, kapitalistycznej korporacji. Dlaczego jednak TOPS są aż tak zainteresowani Sacrifice? I dlaczego, będąc tak bogatą grupą, zamiast samym zdobyć jego ciało, używają do tego innych grup jak Korporacja Vision czy Jeźdźców Pustki? Być może próbują ukrywać się przed opinią publiczną, ale nie jestem do końca tego pewien. Teraz przejdźmy do tematu Fairy. Jak wiemy, jest ona jednym z czterech AI, stworzonych bądź po prostu kontrolowanych przez inną tajemniczą grupę, których dwóch członków mogliśmy usłyszeć po tym, jak Phatheoni pierwszy raz połączyli się z Fairy, jak i w lore teaserze. Mogę się założyć, że hakerka, którą słyszymy, okaże się być wariantem broni. Pozostałymi AI są Genie, Yokai i Ghost. Wszystkie one swoją nazwą reprezentują mistyczne byty z różnych kultur, jednak nie jestem pewien, czy ma to większe znaczenie fabularne. Posiadają one dostęp lub po prostu mają umiejętność przeglądania ukrytych plików w systemie internet. Nie zdziwię się, jeśli stworzone zostały przez dawny rząd Eridu, bądź grupę osób, którą mogliśmy zobaczyć w lore teaserze. Patrząc na wszystkie te informacje, zakładam, że z honkajowego punktu widzenia TOPS będzie czymś w stylu Schicksala, a tajemnicza grupa z lore teaseru Firemoth. Czego natomiast możemy spodziewać się w najbliższych wersjach? Wiemy, że na pewno 1.1 skupi się na rywalizacji pomiędzy policją a gangiem lwów górskich. Zakładam, że o ile nie będzie to część głównej fabuły, tak jest szansa na to, że dowiemy się czegoś nowego o Topsach bądź tej drugiej grupie. Jeśli ZZZ pójdzie drogą Star Raila, to kontynuacji głównej fabuły powinniśmy dostać w wersji 1.2. Myślę też, że cały czas nowy content dodawany będzie do Pustki Zero, I z niej będziemy dostawać informacje o pustce, a może też i o dawnej stolicy Eridu. Z tego filmu to już na tyle. Mam nadzieję, że spodobała Wam się do tej pory fabuła ZZZ. To wciąż jest sam początek, więc nie wszystko zdążyło się jeszcze do tej pory rozkręcić. Tak samo było z Genshinem i Star Railem. Jeśli spodobał Wam się film, to nie zapomnijcie zostawić lajka i suba. Jeśli chcecie, możecie wesprzeć kanał na Ko-Fi. Przypominam też o TikToku, linki znajdziecie w opisie. A teraz się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.